Witam serdecznie. Dzisiaj taki film dotyczący linku bezpośredniego. W ostatnim filmie pokazywałem właśnie, jak zmontowałem taki prosty alarm na linku bezpośrednim, sensor SR501. I no testowałem to 2 dni. No wydawało mi się, że to poprawnie wszystko działa, ale wina tutaj leży po stronie tego czujnika, bo 2 razy bez powodu ten czujnik włączył mi alarm. I tak się zastanawiałem, jaka to jest przyczyna, ale prawdopodobnie przyczyna jest taka, że on jest nie najlepszej jakości, ten czujnik. By trzeba było jakiś zastosować czujnik do alarmu. Tak pokrótce mówiąc, ten czujnik sprawdza temperaturę otoczenia. I przy ostatnich wiatrach no to pomieszczenie warsztatowe, a czujnik ustawiłem koło drzwi, no i ta temperatura się poprzez ruch powietrza się te parametry zmieniały i wystąpiły parę razy fałszywe alarmy. Dlatego no nie wszędzie się taki czujnik nadaje. A chodziło mi szczególnie o drzwi, dlatego inne rozwiązanie tutaj ja Wam zaproponuję. Podczerwień. Czujnik podczerwieni. Znalazłem sobie taki czujnik. Czujnik podczerwieni odbiciowy. Ja go w ten sposób podłączyłem. Ta podczerwień jest, czułość jego ustawia się tym potencjometrem od bodajże 3 cm do 20 czy do 30 nawet. On oznaczenie ma tutaj na płytce MH. Ja też mam wszystko zmontowane, później pokażę, jak to już mam przy drzwiach. Układ jest podobny co tamten z czujnikiem PIR, tylko wiadomo, tutaj inaczej trzeba podpiąć te przewody, bo zasilanie jest tutaj z prawej, w środku jest masa i ten zielony To jest wyjście danych. Także to w ten sposób podłączyłem. Jeszcze pokażę Wam inny przykład. Inny przykład Wam pokażę z kontraktronem. Tutaj może być i krańcówka przy drzwiach, czy tak jak w tym przypadku tutaj kontraktron. Zwarcie masy z D6 powoduje nam sygnalizację, tak? Także to jest taki najprostszy temat, który można zastosować przy drzwiach. Prosty, bez żadnych czujników. No ja zastosowałem właśnie ten czujnik, który już Wam pokazywałem wcześniej. Może gdzieś tutaj będę miał opis. O, tutaj jest opis MH kreska B. Czujnik odbiciowy podczerwieni. Tak to na którejś z aukcji znalazłem. <clears throat> Tutaj czułość się ustawia, wyjścia są opisane. I to mam skierowane na drzwi. Zaraz pokażę, jak to jest w rzeczywistości zrobiłem. I to też na razie testuję, chociaż bez problemu. No nie było jeszcze jakichś fałszywych alarmów. No raczej tam nie będzie, bo to nie jest na zasadzie pomiaru temperatury. I także tutaj powietrze, silne powietrze nic nie robi przy tych drzwiach, bo wiadomo, drzwi nie są hermetyczne. Po otwarciu ten alarm jest w tym przypadku normalnie włącza syrenę i nie ma żadnego problemu, tak jak w tamtym przypadku tego czujnika, gdzie są fałszywe alarmy. Jeszcze spróbuję inny czujnik zastosować, ale w każdym bądź razie to nie jest wina softu, oprogramowania czy Wemosa, tylko to są po prostu czujniki, nie? Ten jest jakiejś słabej jakości, tak szczerze Wam powiem, bo to jakoś tak się dziwnie zachowuje, tak? Także jeszcze raz do schematu. Tu jest z kontraktronem.
Taki po prostu sobie można założyć do drzwi. Chociaż to jest niewygodne, no bo nie zawsze jest możliwość podłączenia tego kontraktronu i magnesu, tak żeby to wszystko zgrywało się razem. To już może zamknę. No ja mam to zrobione właśnie w ten sposób. I pokażę Wam, jak to w warsztacie mam podpięte przy drzwiach. No i tutaj już przy drzwiach alarm jest wyłączony, tak jak widać zielona ikona. Teraz otwieram drzwi. Otwieram drzwi i alarm się włączy. Drzwi są otwarte. Jeśli będą drzwi zamknięte, to dalej jest alarm włączony, bo na linku bezpośrednim zrobiłem tylko włącz. Jak ja to zamontowałem? Zamontowałem na próbę. Jak widzicie, po otwarciu drzwi, tutaj mam taką opaskę na magnes do ramy. Po otwarciu drzwi tutaj ten czujnik podczerwieni włącza nam alarm. Tu jak są zamknięte, to wiadomo, jest zamknięte. Jak są otwarte drzwi, no to są otwarte. Na razie to zamontowałem na magnesie. I jak to wygląda w środku? W środku wygląda, to jest pudełeczko takie, które już wcześniej zamawiałem. Dwie diody. Jedna nadawcza, druga odbiorcza. I teraz może w środku jak to wygląda. Nie mam tutaj statywu, to mi się źle będzie otwierać. A w środku tak wygląda, że tu jest zasilanie, switch do konfiguracji. Tak to wygląda. To jeszcze nie jest tutaj przyklejone. Można wyciągnąć ten czujnik i tam jest potencjometr, jeśli chodzi o czułość.
No na razie to chodzi w porządku, nie ma żadnych zakłóceń, bo jak nastawiłem, tak jak mówię, ten czujnik PIR, no to od drzwi tutaj ruch powietrza, dosyć duży wiatr był ostatnio, no to jakieś takie fałszywe alarmy mi się po prostu włączyły, a wiadomo, to musi być pewna sprawa. Także ten czujnik jest podczerwieni o niebo lepszy. Wiadomo, że można zastosować tutaj inny na większą odległość, ale akurat do drzwi na 30 cm to wydaje mi się, że to jest, wystarczy i nie ma żadnego problemu. Dobra, krótki film. Dzięki za uwagę. Pozdrawiania.